Czy taki festiwal w Sopocie to są w dalszym ciągu też spotkania towarzyskie, czy to na przykład masz okazję spotkać się ze znajomymi, na których czekasz najbardziej?
Słabo, bo to jest telewizyjna impreza, więc szybko, szybko, wszystko tu masz trzy minuty, tu dwie minuty, tu dwanaście sekund do wejścia, wiesz. Wszyscy śpiewają swoje i uciekają do hotelu albo do domów. Więc bardziej na takich stricte muzycznych festiwalach, jak nie wiem, Męskie Granie czy Letnie Brzmienia, to tam można sobie pogadać za sceną, a tutaj, tutaj yy, aura nie sprzyja chyba. Znaczy tam jest knajpa jakaś, że tak powiem, festiwalowa, ale ja akurat nie, nie, nie specjalnie bywam, więc yy, yy, no zobaczymy, może jeszcze w hotelu kogoś spotkam przed.
Gdybyś miał prawo głosu, to zapytam krótko, czy byś oddał ten głos na Donalda Trumpa czy Kamalę Harris?
Ha, ha, co to za pytanie w ogóle? Na Kamalę Harris.
A dlaczego?
Ponieważ Trump jest szalonym mizoginem i no nie lubię gościa, no.
A jeżeli chodzi o mm, polską politykę, mamy już przez od paru miesięcy y, nowy rząd, nową władzę. Czy coś się zmieniło? Czy może oczekiwania były inne? Pytam na przykład o prawa kobiet, o, o takie kwestie ważne.
Oh, słuchaj, no ja kibicuję y, ekipie rządzącej, że wszystkie te y, sprawy, które są ważne dla mnie i dla ciebie, zostaną w końcu rozwiązane. Zdaję sobie sprawę, że polityka to nie jest bułka z masłem i trzeba się tam ugadywać, więc y, dajmy im chwilę czasu. No ja trzymam kciuki, że wszystko się uda zrobić tak, jak, e, tak jak było zapowiadane, więc y, mocno wierzę w to, wiesz, no.